Rdza. Brązowy nalot pojawiający się głównie na podwoziu samochodu. Znany jest on w każdym przemyśle, również w kolejowym. Choć sposoby radzenia sobie z rdzą są już od dawna znane, to problemy zaczynają się przy próbie odkręcenia trudno dostępnej i skorodowanej śruby. K2 Vulcan. Penetrant mający za zadanie wniknąć w głąb nalotu, ułatwić odkręcenie i zabezpieczyć metal przed ponownym skorodowaniem. Zapieczone i zardzewiałe śruby to koszmar każdego majsterkowicza. Potrafią one zmienić lekką i przyjemną robotę w pot, krew i serię wulgaryzmów. Powiedziałbym jeszcze, że łzy, ale chłopaki nie płaczą. Aby pokazać działanie produktu, wrzuciliśmy skorodowaną śrubę do menzurki i zalaliśmy ją płynem na 2 godziny. Możecie zobaczyć, jak K2 Vulcan penetruje skorodowany materiał. Działanie produktu to nie magia. Aby osiągnąć jak najlepszy efekt, musimy zastosować terapię szokową. Przed przystąpieniem do pracy należy wzruszyć połączenie, uderzając młotkiem w łeb śruby. Najlepiej zrobić to przez nasadkę, aby nie uszkodzić gwintu. Następnie oczyszczamy powierzchnię drucianą szczotką i dopiero aplikujemy produkt. Zawsze chciałem być maszynistą. Mamy tutaj koło kolejowe, które nie było odkręcane od kilkunastu lat. Spróbujemy odkręcić śruby i zobaczymy, jakiej będziemy do tego musieli użyć siły. Jak widzieliście, trzy pierwsze śruby nie chciały poddać się bez walki. Teraz kolejne trzy spryskamy K2 Vulcanem i zobaczymy, jaki będzie miało to wpływ na wynik pomiaru.
Subskrybuj nasz kanał i naciśnij dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi treściami, które dla Was przygotowujemy. Film powstał przy współpracy z Europejskim Konsorcjum Kolejowym Wagon.